Siema, z tej strony Barxxx. Najpierw przedstawię wam już całe, tak naprawdę, łącznie z tymi ukrytymi, czy niestety, ale no opory do gruntów, nawet lis ma lepsze z tego co widzicie. I to jest spora różnica, tak patrzę. No i co z tego, że mamy dobry silnik. Tu mamy niestety dość mocne kary, jak na takie działo myślałem, że będą mniejsze. Ale myślę, że ten pojazd potrzebuje na pewno turbiny, na pewno dosyłacza i na pewno stabilizacji. W ten sposób ten pojazd naprawdę fajny, już troszeczkę lepiej się prezentuje. A jeżeli chodzi o jego wieżę, no patrzcie, coś poodbija. A wybaczcie, nie będę dokładnie pokazywał, bo mam rolkę zepsutą i nie da rady. Tu się wbijemy pod wieżą, ogólnie w, w, wszystko tylko nie w jarzmo, jak, bo nawet dych się będą mogły odbić. Chociaż nie, no tu nawet nie dwieście sześćdziesiąt, ale po co wcelować taki punkt tu nad działem, jak możecie się wcelować tutaj. Popatrzcie, jaką macie fajną strefę, żeby się wstrzelić w ten czołg. Albo garnek jest jeszcze większym punktem nad... Dobra, przejdźmy sobie. Na moim przykładzie potrzebowałbym czterystu dwudziestu ośmiu bitew, żeby go zrobić, no ale przejdźmy. Pierwsze zadanie trzy i pół tysiąca exp, raczej trzy tysiące expa, trzy i pół, żeby damage'a. Jeszcze trzeba wygrać bitwę. Nagrody takie sobie. Dwa razy ukończyć bitwę jako najlepszy gracz w swojej drużynie przez zdobyte doświadczenie lub pięć tysięcy punktów. Następny etap to jest zdobyć doświadczenie osiemset pięćdziesiąt punktów doświadczenia bazowego trzy razy. Proste, dziewięć lub dziewięć tysięcy, a dziewiątki też są. To jest ciekawsza misja, zadaj co najmniej piętnaście procent wszystkich uszkodzeń zadanych przez twój team lub siedemnaście tysięcy. Mam nadzieję, że mi się będzie tym ten trafiał, co połowy damage'a nie umie zrobić. Tak, takimi ostatnio grałem, dlatego jakby ktoś pytał, zresztą możecie zobaczyć na moje wyniki. Tu już nie ma fioletu, jak był kiedyś. Nawet tu poniżej poleciałem. I patrzcie, sześćdziesiąt osiem bitew w ciągu trzydziestu dni. No, no niestety bot mnie coraz bardziej wkurza. I na pewno też nie będę miał tyle czasu, żeby zagrać. Może trzysta bitew, ale nie czterysta, nie ma szans. Jeżeli bym chciał na poświęcenie, a pewnie będę musiał robić, bo średnio mi idą te misje na maratonie. Ukończ osiem razy jako bitwę, jako najlepszy gracz w obu drużynach pod względem zadanych uszkodzeń. I to jest najbardziej wkurzające, bo Jak ty topowy damage zrobiłeś, to się okazywało, że w przeciwnej ktoś więcej od ciebie zrobił. No cóż, taki jest problem z tej misją. dziewięć razy zdobądź przynajmniej dziewięć tysięcy punktów doświadczenia, ale, ale musisz być najlepszym graczem względem zdobytego doświadczenia. Czyli w dalszym ciągu jest to porąbane. I trzydzieści tysięcy expa. Następna misja, zadaj przynajmniej dziewięć, cztery i pół tysiąca uszkodzeń, dziewięć razy, no to to jest proste. Według łatwiejsza misja niż, szóst-, niż poprzednie nawet. Lub trzydzieści dwa tysiące zdobytego expa. Następna trzydzieści sześć, konto premium, piętnaście razy jako najlepszy gracz w obu drużynach względem zdobytego doświadczenia. No, czyli podobna do poprzedniej misji, no ale wiecie, no trzeba wygrać, bo inaczej i tak zdobyć mniej punktów. czterdzieści tysięcy, trzy dni konta premium, pięćset kredytów. Ukończ dwadzieścia osiem razy bitwę jako najlepszy gracz w swojej drużynie pod względem zadanych uszkodzeń. No widać, że misja po to, żeby nikt już, na, już tu, żeby gracze kupowali. No i trzydzieści pięć razy jako najlepszy gracz w swojej drużynie pod względem doświadczenia lub pięćdziesiąt tysięcy expa. No ale oczywiście jest jeszcze inna motywacja, żeby robić misje, które wam obniżają koszt, e, tak naprawdę tego malowania. No za tę misję też otrzymuje się nagrody. Konto premium, jak widzę w każdym. Więc myślę, że spoko, spoko zachęta, żeby <laughs> robić ten czołg szybciej. Jak ktoś ma dużo czasu, no to cóż. Powie, załóżmy nawet jedna bitwa pięć, pięć minut, czy, czyli pięćset minut, żeby rozegrać sto bitew. Chociaż, co ja mówię, już ostatnim razem, jak był maraton na S T R V K, to się okazało, że niektórzy po dwanaście godzin potrafią siedzieć przy komputerze. No ale napiszcie, czy będziecie się tym bawił, bo ja niestety się nie wyrobię raczej z nim. Szkoda mi, czołg mi zniknie, raczej zniknie mi szansa, żeby go zdobyć. No a może lepiej. Napiszcie, co o tym sądzicie. Trzymajcie się, cześć.